Naszym gościem jest nowy dyrektor Miejskiej Jednostki Obsługi Oświaty, pan Tomek Czuk. Dzień dobry.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Panie dyrektorze, może zacznijmy od tego najbardziej palącego problemu, który wielu rodzicom spędza sen z powiek. Mianowicie chodzi o brak wystarczającej ilości miejsc w szczecineckich przedszkolach. Ten problem powoli udaje się załagodzić. Jak to wygląda obecnie?
No, zacznijmy od, od genezy tego problemu, bo mm, tu trzeba od razu powiedzieć, że w związku z tym, że jesteśmy po raz kolejny postawieni przed faktem dokonanym, któremu na imię reforma oświaty, a więc decyzja pozosta- pozostawiania sześciolatków w klasach pierwszych, no, wymogła na wielu rodzicach taką decyzję, podjęcie takiej decyzji, że dzieciaki po prostu zostają w oddziałach zerowych w przedszkolach. To oczywiście nam utrudniło cały proces rekrutacji i w związku z tym stoimy, no, jesteśmy, znaleźliśmy się w takiej sytuacji, że sto dwanaście dzieci oczekuje na przyjęcie do przedszkoli. Udało się co prawda odnaleźć dodatkowe środki dzięki burmistrzowi i dzięki temu, że no, radni poparli ten projekt na przeprowadzenie konkursu na prowadzenie i otwarcie trzydziestu czterech nowych, dodatkowych miejsc w przedszkolach niepublicznych, ale funkcjonujących jak przedszkola publiczne. Nie można tego zrobić w takiej uproszczonej procedurze, gdyż nie, i, i aneksować po prostu umowy, które już zostały z tymi przedszkolami zawarte, dlatego też no, sprawa stanęła na posiedzeniu nadzwyczajnej sesji Rady Miasta. Ale no, myślę, że to i tak dobrze, ponieważ od pierwszego września uda nam się uruchomić trzydzieści cztery dodatkowe miejsca w szczecineckich przedszkolach. Oprócz tego jeszcze w przedszkolu publicznym imienia Kornela Makuszyńskiego zostanie oddanych do no, dodatkowych dwadzieścia pięć miejsc, a więc tych stu dwunastu osób oczekujących, Ta, ta pula stu dwunastu osób oczekujących na miejsca w przedszkolu zostanie zmniejszona o przeszło pięćdziesiąt, więc to już jest spory postęp. No musimy ten trudny okres przeczekać, kiedy y, dzieci, kiedy sześciolatki pójdą w przyszłym roku szkolnym już do y, szkoły podstawowej i wtedy na pewno ta ilość oczekujących, mam taką osobiście nadzieję, już będzie zdecydowanie mniejsza, jeżeli w ogóle y, będziemy mogli mówić o tym, że rodzic, że ktoś jeszcze oczekuje na przyjęcie do szczecineckich przedszkoli. Musimy jednak na to poczekać, tak jak powiedziałem, do przyszłego roku szkolnego dwa tysiące siedemnasty dwa tysiące osiemnasty.
Tego problemu z brakującymi miejscami nie byłoby, gdyby więcej rodziców zdecydowało się posłać swoje dzieci sześcioletnie już do szkoły. Czy dużo rodziców już się zdecydowało na to, czy jednak wolą zostawić dzieci w przedszkolach jeszcze na ten rok?
Czy generalnie sytuacja jest taka, że jest pewnego rodzaju bariera psychologiczna i rodzice, mając do wyboru oddział zerowy w szkole podstawowej i grupę sześciolatków w przedszkolach, wolą jednakowoż zostawiać dzieci w, w przedszkolach. Nie zmienia to jednak faktu, że w szczecineckich szkołach no, te oddziały zerowe powstają i w sumie mamy w tym roku szkolnym otwartych sześć oddziałów zerowych w szczecineckich podstawówkach. Najwięcej w szkole podstawowej numer sześć, tam otworzyliśmy dwa oddziały, w pozostałej części naszych placówek oświatowych po jednym oddziale tak zwanej klasy, tak popularnej zerówki.
Zmieńmy może trochę temat. Uczniowie w tym roku mogą ubiegać się o przyznanie stypendiów. Na czym to polega i kto może takie stypendium otrzymać?
No, zgodnie z uchwałą Rady Miasta od pierwszego września do piętnastego września w Biurze Miejskiej Jednostki Obsługi Oświaty przyjmować będziemy no, formularze stypendialne osób ubiegających się o stypendium socjalne. Tutaj kryterium podstawowym jest oczywiście kryterium dochodowe i rozpatrywane będą wnioski, których dochód na osobę nie przekracza pięciuset czternastu złotych. Oczywiście w to nie wliczane są świadczenia z tytułu pięćset plus, także tutaj się nic absolutnie nie zmienia, jeśli chodzi o reguły przyznawania tego świadczenia socjalnego, które obowiązywały rok czy dwa lata temu. Oprócz tego dokumenty potwierdzające sytuację materialną zgodnie z regulaminem, który jest wywieszony na stronie internetowej Miejskiej Obsługi, Miejskiej Jednostki Obsługi Oświaty oraz na stronie Urzędu Miasta, zaświadczenia z M O P S o pobieranych świadczeniach, wyroki alimentacyjne, a więc wszystkie niezbędne dokumenty, które osoby zainteresowane uzyskaniem takiego świadczenia odnajdą na naszych stronach internetowych. Oprócz tego, co, o czym na pewno wielu mieszkańców Szczecinka już wie, bo informowaliśmy o tym, przyznajemy zasiłki, takie jednorazowe zasiłki losowe. I tutaj oczywiście kryterium, kryterium dochodowe nie jest brane pod uwagę, ale brane pod uwagę są przede wszystkim pewnego rodzaju okoliczności losowe, zdarzenia typu nagła śmierć, choroba, przewlekła choroba. I tutaj też jesteśmy w stanie udzielić takiej socjalnej pomocy osobom, które Będą w stanie wylegitymować się, udokumentować po prostu swoją trudną sytuację losową. Regulamin przyznawania tego rodzaju świadczeń również Państwo będą mogli znaleźć, już mogą znaleźć na stronach internetowych nie tylko Urzędu Miasta, ale oczywiście Miejskiej Jednostki Obsługi Oświaty. I w jednym i w drugim przypadku uruchamiamy całą procedurę od pierwszego września, a więc już niedługo.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Miasto z wizją kropka p l. To dla Was zmieniamy Szczecinek. w w w kropka miasto z wizją kropka p l.